Kolejny dzień na Australian Open, kolejne polskie emocje. Tym razem za sprawą Magdaleny Fręch, która po wielkim zwycięstwie nad Karoliną Woźniacką, chciałem powiedzieć, ale oczywiście Karoliną Garcią, mierzyła się z dużo niżej notowaną zawodniczką Anastazja Zacharowa. To była rywalka w meczu, z którą Polka była faworytką, ale nie znaczy, że nie było całej masy emocji, bo ten mecz miał sporo zwrotów akcji, miał rzeczywiście takie up and downs. Magda na szczęście z tego meczu wyszła zwycięską, dzięki swojemu uporowi, dzięki swojej zawziętości. Super! Dla niej to najlepszy rezultat w turnieju Wielkiego Szlema. Mamy ją w czwartej rundzie. Dzięki temu też po raz pierwszy w notowaniu WTA znajdzie się w pierwszej pięćdziesiątce. To wielki sukces zawodniczki z Łodzi. No, zobaczymy, jak pokaże nam się w następnym meczu, gdzie zagra z jedną z faworytek do zwycięstwa w Melbourne, czyli z Coco Gauff, która także dzisiaj w nocy pokazała się z bardzo dobrej strony. Zagrała mecz z Alicią Parks i wygrała ten mecz bardzo gładko, 6-0, 6-2. Można powiedzieć, że pokazała siłę Amerykanka. Bardzo, czy może tym bardziej jestem ciekaw, jak wypadnie na tym tle Magdalena Fręch. Co zdarzyło się jeszcze w dzisiejszej nocy w Melbourne? Oczywiście Amerykanie, można powiedzieć, trochę z podbitym okiem wychodzą z tego dnia, bo kilka wygranych meczów, ale także i kilka niespodziewanych porażek. Tutaj chyba najbardziej boli kibiców amerykańskich porażka Bena Sheltona w 5 setach z Adrianem Mannarino, ale tu trzeba powiedzieć, Francuz to jest taki człowiek nieobliczalny. Mógł się o tym przekonać i choćby wiele lat temu Łukasz Kubot, ale także i Hubert Hurkacz, który toczył z nim już kilka pojedynków i nigdy te mecze nie były łatwe. Także Amerykanie troszkę tak zadowoleni, trochę nieszczęśliwi, ale oni mają w czym wybierać, bo tych zawodników, zawodniczek naprawdę jest sporo. Na pewno zadowoleni są Rosjanie. Maria Timofiejewa, zawodniczka, której no chyba mało kto do tej pory kojarzył. Tymczasem największy jej sukces w karierze, pokonała Beatriz Haddad-Maję, 10. rozstawioną w Melbourne. Wielki sukces kwalifikantki z Rosji. No i oczywiście młoda, gniewna Mira Andriejewa, która chyba trochę zapatrzyła się na Igę Świątek i zrobiła nawet coś większego chyba niż Polka w meczu z Danielle Collins. Wygrywając mecz, choć przegrywała w trzecim secie z francuską Perry 1-5, a wygrała ten mecz w super tiebreaku. Wielkie brawa dla nastolatki z Rosji.
No i na sam koniec chyba dwa słowa o dwóch wielkich faworytach, czyli Novak Djokovic, który bez najmniejszego problemu odprawił kolejnego rywala, i Jannik Sinner, który też dał niezły pokaz siły na jednym z kortów centralnych w Melbourne Park. Także 3 sety, gładkie 3 sety wygrane i wygląda na to, że w górnej części drabinki wszystko zmierza ku temu, by ci dwaj zawodnicy spotkali się w półfinale. I za to trzymamy mocno kciuki, a na pewno trzymają te kciuki Carota Boys, czyli ekipa, którą także można zobaczyć na trybunach w Melbourne Park, czyli to jest taki nieformalny klub kibica Jannika Sinnera.